Dzień dobry, szczęść Boże, witam Was w wigilijny poranek. Dzisiaj ostatni odcinek naszego adwentowego cyklu Znani Katolicy. Na ostatni dzień, ostatnia osoba, o której będę dzisiaj mówiła, to jest postać naprawdę wyjątkowa. I o ile w przypadku poprzednich osób były jakieś tam wasze zastrzeżenia, że tu tak, że to hipokryzja, że to tamto, natomiast w przypadku dzisiejszego bohatera to jest, według mnie on jest krystalicznie czysty. Jest po prostu człowiekiem, który uważam, jeżeli kiedyś będzie jakiś święty aktor, to właśnie on, czyli bohater dnia dzisiejszego, amerykański aktor, najbardziej znany z filmu Mela Gibsona z roli Jezusa w Pasji, Jim Caviezel. Jest katolikiem nie tylko w życiu prywatnym, ale też na planie filmowym, na tym między innymi się skupię. Urodził się w 1968 roku, jego tata był trenerem, a mama aktorką teatralną. Początkowo planował właśnie karierę koszykarską, natomiast niestety doznał jakiegoś dość sporej kontuzji stopy i stało się to niemożliwe. I wtedy przyszła do niego myśl, że może powinien zostać aktorem. Tak o tym mówił, tak wspominał. Powołania przychodzą, kiedy się ich nie spodziewamy. Dobrze pamiętam moje własne. Miałem takie doświadczenie. Kiedy siedziałem w kinie jako dziewiętnastolatek w moim rodzinnym mieście Mount Vernon w stanie Waszyngton, film się skończył, siedziałem w ciemności. Znałem się tylko na koszykówce, ale poczułem w sercu takie pragnienie, że może powinienem zostać aktorem. Zastanawiałem się, czy to jest to, co Bóg dla mnie przygotował. Czy to jest to, czego On ode mnie oczekuje. Wtrącił się mój rozsądek. Nie miałem pojęcia o aktorstwie, o agentach, o menadżerach. Miałem problemu z zapamiętywaniem tekstu. Jim cierpi na dysleksję. Ale miałem głębokie przekonanie, że zostałem wezwany. Zagrał w takich filmach jak Wyatt Earp, G.I. Jane, Cienka Czerwona Linia, a także między innymi z Jennifer Lopez w filmie Oczy Anioła. On od początku kariery konsekwentnie odmawiał udziału w graniach w scenach erotycznych. Poprosił gwiazdę Jennifer Lopez. Jennifer Lopez, która była wtedy u szczytu sławy i u szczytu swojej urody, żeby zakryła pierś, ponieważ mu to nie odpowiada. Tę samą prośbę miał od Ashley Judd w filmie Bez przedawnienia. Po zagraniu tytułowej roli w Hrabim Monte Cristo, swoją drogą kapitalna, jedna z moich najkochańszych powieści właśnie o Aleksandra Dumas, to jest opowieść o zemście, bardzo Wam polecam. Film, w którym zagrał Jim, jest oczywiście bardzo dobry, ale polecam przede wszystkim książkę. Zadzwonił do niego po tym filmie Mel Gibson z pytaniem, czy zagrał u niego Jezusa. Ostrzegł go też, że kariera może wyhamować. I rzeczywiście tak się stało, ale Jim zagrał rolę Jezusa fenomenalnie, moim zdaniem urodził się do tej roli. Został stworzony po to, żeby zagrać Jezusa, tak przekonująco, tak genialnie. Zresztą on w filmie, który mam wiele razy polecam, takim filmie, który jest świadectwem jego życia, zamieszczę jeszcze raz link tutaj właśnie w opisie do filmu, możecie sobie posłuchać całości. Albo po prostu wygooglować w YouTubie, wpisać, że Jim Caviezel, mocne przesłanie do świata. I tu cytat.
Wiosną 2000 roku zaproponowano mi rolę Edmunda Dantesa w filmie Hrabia Monte Cristo. To była nowa adaptacja klasyki Aleksandra Dumas. Bardzo stresujący okres. Po raz pierwszy sam musiałem unieść ciężar filmu i tego, kim byłem oraz co zamierzam osiągnąć. Ale nie miałem spokoju. Wszystko w tym filmie było walką. Moja postać, Edmund Dantes, niesprawiedliwie uwięziony zarówno w książce, jak i w filmie, wypisuje na ścianie: Bóg da mi sprawiedliwość. Wbrew wszystkim przeciwnościom ten samotny człowiek próbuje się uwolnić i przeciwstawić złu. Nawet złu w samym sobie. Jest tam wspaniała scena między Edmundem a współwięźniem, księdzem granym przez wspaniałego Richarda Harrisa. W momencie użalania się nad sobą, w momencie wielkiej rozpaczy, gdy umierający ksiądz pada na ziemię, odwraca się od Edmunda i wygłasza swoją ostatnią lekcję. Nie popełnij przestępstwa, za które teraz odbywasz wyrok. Pamiętaj, Bóg powiedział, zemsta jest moja. Spojrzałem na niego i powiedziałem, nie wierzę w Boga. Odpowiedział mi, to nieistotne, Edmund. On wierzy w ciebie. I tak jest. Bóg każdego z nas kocha osobno i jest z nami nawet w najczarniejszych momentach naszej rozpaczy. Po zakończeniu zdjęć do Monte Cristo nieoczekiwanie otrzymałem telefon od Mela Gibsona. Nie znałem go, nie starałem się o rolę, ponieważ nikt nie wiedział o jego planach. Mel Gibson chciał, żebym zagrał Jezusa Chrystusa. Znalazł człowieka z inicjałami JC, który akurat jest w wieku 33 lat, aby zagrał Jezusa. Zbieg okoliczności? Nie sądzę. Czy twoje życie jest zbiegiem okoliczności? Czy jest szansą? Może niektórzy z was są teraz nieszczęśliwi, zagubieni, niepewni przyszłości, zranieni. To nie jest czas na poddawanie się lub wycofywanie. Kiedy wisiałem tam na krzyżu, nauczyłem się, że w jego cierpieniu było nasze odkupienie. Pamiętajcie, że sługa nie jest większy od swojego Pana. Każdy z nas musi nieść swój własny krzyż. Jest to cena za naszą wiarę, za naszą wolność. Byłem dosłownie uderzony biczem, ukrzyżowany, zostałem rażony przez piorun. Tak, miałem operację na otwartym sercu po tym. Pewnego dnia podczas kręcenia zdjęć moje ramię zaklinowało się pod belką. Wtedy ktoś pociągnął ją w innym kierunku. Moje mięśnie zostały zerwane, mój bark się rozdzielił. Upadłem na ziemię twarzą w piach. Ten moment został uchwycony w filmie. W dalszej części filmu Jezus doświadcza rozdzielenia barku. Teraz wiem, jakie to uczucie. Każdego dnia to odczuwałem. To była jak pokuta. Wbiło się w moje ramię, rozdzierając moje ciało. I z każdą mijającą godziną stawało się to coraz cięższe. Jeśli byłoby to kręcone w studio, nigdy nie zobaczylibyście takiego realizmu. To cierpienie spowodowało moją realistyczność. Tak samo jak dzieje się to w naszym życiu. No i rzeczywiście trudno mu odmówić racji. Wraz z żoną Kerry mają troje adoptowanych dzieci. One są chore, ponieważ Jim bardzo serio wziął słowa znajomego, który powiedział: Jesteś pro-life? Wiesz co? Jeśli naprawdę wierzysz w to, co mówisz, to adoptuj dziecko. Ale nie byle jakie, ale takie z poważnym problemem. Co ważne, dzieci są dziś zdrowe i tworzą szczęśliwą rodzinę. Już są chyba już dorosłe. Z tego, Jim raczej nie mówi o swoim życiu prywatnym, ale z tego, co się doszukam takiej informacji. No wiadomo, to, że jest aktorem, to, że sporo zarabia, na pewno stworzył tym dzieciom warunki też dobre do tego, że mogły wyzdrowieć. Jim głosi swoje świadectwo na całym świecie. Kilka lat temu był w Polsce, udzielił wywiadów, odwiedził też Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, ufundowany zresztą w głównej mierze przez jednego z bohaterów cyklu mojego Znani Katolicy, przez pana Romana Kluskę, biznesmena znanego. Jim ma szczególne nabożeństwo do Matki Bożej, do różańca, jest człowiekiem po prostu bez skazy, można powiedzieć. Jedyne, starałam się właśnie tak znaleźć może coś tam na niego, jakieś haki, tak, ale nie udało mi się. Jedyne co to ludzie zarzucali mu właśnie, że jest zbyt zdewociały, jak to takie były hejterskie określenia, oraz oczywiście antysemityzm, bo chodziło o pasję, że nosił soczewki, ponieważ Gibson ugiął się, bo Jim Caviezel ma naturalnie niebieskie oczy i miał soczewki, miał brązowe w filmie. Zresztą według Katarzyny Emmerich, według jej objawień, to Jezus miał właśnie niebieskie oczy, więc powinny może takie zostać. Ostatnim głośnym filmem Jima był obraz Dźwięk Wolności w zeszłym roku. Bardzo znany film, zarobił bardzo dużo. To jest o handlu żywym towarem, handlu dziećmi. Bardzo fajny, wartościowy film. Zresztą w takie się angażuje Jim. Myślę, że warto jest, żebyście go bliżej poznali, bliżej jego twórczość, jego filmy. I jeszcze raz przypominam, że tutaj zamieszczam link do jego filmu właśnie, mocne przesłanie do świata. Jest tych świadectw zresztą dużo też w języku angielskim. Jeżeli dobrze znacie, posługujecie się biegle angielskim, to polecam Wam. Jim jest niesamowitą postacią i mówię Wam, jeżeli ktoś z aktorów zostanie świętym, to właśnie on, Jim Caviezel. To na tyle. Było bardzo miło mi ten cykl prowadzić. Jeszcze jutro go podsumuję, będzie drugi dzień świąt. Nie było może łatwo, ale myślę, że dało mi to mnóstwo, mnóstwo frajdy. Naprawdę. Myślę już o kolejnym cyklu, ale o tym to już za jakiś czas. To na tyle. Szczęść Boże, kochani.